Witajcie kochani, z tej strony Marina i Jędrzej. Czeka nas niesamowicie ekscytujący odcinek, bo...
Jesteśmy na ramówce Polsatu, żeby przydać gwiazdy z ich wiedzy o internecie i grach.
Czy grasz w gry?
Moja przygoda z grami skończyła się bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. A ostatnie gry, w które grałem, to StarCraft i Quake 3 Arena. Nie wiem, czy jeszcze ktoś w ogóle kojarzy, co to w ogóle jest.
W StarCrafta są Mistrzostwa Świata, dosyć takie...
Tak, no ale teraz też StarCraft, wiesz, jest dwójka, są jakieś tam różne dodatki i tak dalej, a ja skończyłem moją przygodę na jedynce. Uwielbiałem tę grę, uważam, że to jest strategia wszechczasów. Wcześniej grałem też w Warcrafta jedynkę i dwójkę, w Settlersów trochę, ale StarCraft to było dla mnie coś takiego totalnie, co mi podpasowało i uważam, że to jest świetnie pomyślane i to jest, że tam są trzy różne rasy, które są absolutnie bardzo, bardzo dobrze wyważone. I to jest coś, co mi się bardzo podobało w tej grze.
Opowiedzieć o swoich ulubionych, czy takie, które po prostu teraz gram czasem?
O swoich ulubionych.
Moje ulubione gry są bardziej z natury RPG. Dragon Age 1, 2, 3, cała seria Mass Effect, bardzo lubię Skyrim. Jeżeli chodzi o inne gry, takie, w które gram, jak mam trochę mniej czasu, to bardziej gry MOBA, takie jak League of Legends, <laughs> Heroes of the Storm.
Mam do czynienia z grami, z nowymi grami, ponieważ podkładam głos i dubbinguję gry komputerowe. I to bardzo dobre gry komputerowe, tak jak Call of Duty na przykład, więc wiem, jak to wygląda, bo czasami oglądam też animatiki, czyli te wstawki wideo, które są w filmie i jestem pod coraz większym wrażeniem. Ostatnio miałem nawet taką sytuację, że poszedłem do studia i nagrywałem, to było właśnie Call of Duty. Teraz mogę powiedzieć, bo to już jest po czasie, nic nie zdradzam, żadnych poufnych informacji.
Opowiadaj, opowiadaj.
I oglądałem animatik i miałem takie poczucie, że oglądam film, że to jest tak już zrobione, że ci aktorzy są tak wyrenderowani, że te możliwości teraz grafików są tak duże, że nie jesteś momentami w stanie odróżnić, czy to jest film, czy to jest animacja.
Powiedz mi, na pewno kiedyś grałeś w gry.
Tak, grałem dużo bardzo w Tony Hawk Pro Skater 2, 4, Underground, Underground 2, no i jakieś takie klasyki, wiadomo, ale na pewno bardzo dużo czasu poświęciłem na te gry.
I jeszcze GTA, i jeszcze San Andreas, długo w San Andreas.
Jaki GTA? Klasyk.
Szkoda, że nie można było pływać. Fuck. Nie, nie, w San Andreas można było, nie można było w Vice City.
Vice City, Vice City!
Vice City nie można było i bardzo długo na to poświęciłem. Na komputerze Diablo oczywiście, dwójeczka, nie, nie, Diablo 2, nie.
Trójkę.
3, 3, 3, 3.
A w trójkę?
Diablo 3 oczywiście. Half-Life bardzo lubiłem, Deathmatch, super. Bardziej Half-Life niż Counter-Strike.
Wiedźmin, wiesz, no...
Grałeś w Wiedźmina?
Nie, ale oglądałem gameplaya, dlatego żeby wiedzieć, o co chodzi. Ja też bardzo szybko wchodzę w taki świat. Nie chcę powiedzieć, że się uzależniam, ale bardzo możliwe, że gdybym odpalił Wiedźmina, no to nagle by nie było mnie 3 dni, a nie chcę tego. Raczej, ale...
3 miesiące.
Albo 3 miesiące, ale nie chcę tego, ale też zdaję sobie sprawę i też chcę wiedzieć, co się dzieje w świecie nowych technologii. Więc oglądałem, wiem, jak wygląda gameplay i jestem pod wielkim wrażeniem tego, że to my za tym stoimy, wiesz, bo to jest, jeżeli przekładasz to na jakieś realia filmowe, no to my jesteśmy w absolutnej teraz czołówce, że robimy gry takie, które świat chce grać, których świat podziwia i które stają się niejako kultowe też w środowisku graczy.
Grasz w gry?
No, <laughs> mój syn gra Fortnite'a, więc jakby można powiedzieć, ale przygotowując się do półfinałów i do w ogóle Ultraligi Lola, no to przyznam, że spędziłem, nie powiem wam ile godzin, oglądając na YouTubie gry, kiedy grają inni, wywiady z graczami, z analitykami, z komentatorami, z trenerami, z właścicielami drużyn, ale przede wszystkim oglądałem gry. I myślę, że chociaż sam nie grałem, ale będę grał, to naprawdę no, wdrożyłem się w to tym sposobem.
Okej, a w co będziesz grał?
Nie no, chciałbym, może, uwaga, może pojadę do Paryża na wielki finał, na wielkim stadionie w niedzielę w listopadzie. No nie, chciałbym w Lola.
Okej.
Tak.
A już tak mniej więcej kojarzysz tam te wszystkie pozycje w tym LoLu? No?
No nie wszystkie postacie oczywiście.
Tak. Ale bardziej wspierającym, atakującym, czy bardziej takim chroniącym, czyli tankiem?
Jeszcze tego nie rozgryzłem, jeszcze się na nie zastanowiłem. No tak, prawda jest taka, że żeby jakby zdecydować się na jakąś postać, albo mieć swoją ulubioną postać, albo postacie, no to trzeba realnie, poradź mi co, parę tygodni pograć, tak? No.
Oczywiście. Raczej mi chodziło, wiesz, o cechy twojej osobowości. Czy jesteś bardziej osobą wspierającą, czy raczej taką, która chce agresywnie?
Agresywną byłbym raczej w grze, kocham sport, uprawiałem sam i ciągle uprawiam jakieś sporty, więc raczej szedłbym do przodu.
Wiesz, analizując sprawę od strony czysto takiej marketingowej, uważam, że zatrudnienie Keanu Reevesa to jest absolutny strzał w dziesiątkę, to jest, kojarzy się bezpośrednio z tym światem, który jest przedstawiony w grze. On to jest postać z Matrixa, to jest Neo.
Powiedziałeś o młodych. Jak odnosisz się do tego, że młodzi grają? Ponieważ młodzi grają coraz więcej w gry. Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Wiesz co, e-sport powoli... E-sport to jest właściwie nowy zawód. No, musisz jak sportowiec ćwiczyć parę godzin dziennie, żeby być jak najlepszym. Jeżeli ktoś widzi, że ma potencjał i że te godziny spędzone nad grą procentują i że jest coraz lepszy, że na tych mistrzostwach mierzy się z ludźmi z całego świata i osiąga jakieś sukcesy, to myślę, że jak najbardziej trzeba w to inwestować, że trzeba w to iść, że to jest dziedzina, która się będzie rozwijała coraz bardziej, coraz bardziej. Ja myślę, że doczekamy takich czasów, że my tego dożyjemy, że ty tego dożyjesz, ja tego dożyję, że będziemy mieli coś w rodzaju olimpiady, ale cyfrowej, no.
Czy istnieje jakaś gra taka, gdzie musisz tańczyć?
Jest taka. Jest Just Dance na przykład.
Just Dance?
Tak. Są nawet mistrzostwa świata w tą grę.
Naprawdę?
Tak, także powinniście wystartować, moi drodzy.
O Jezu.
No na razie ja kupiłem elektryczną hulajnogę, tak. To jest największa moja gra, hulajnoga.
Ostrożnie, bo tu jest dziura. Tak.
Ja mam jeszcze takie pytanko, a jak grasz w gry MOBA, to masz jakąś swoją drużynę, z którą grasz regularnie, czy to raczej jest randomowo?
Nie, randomowo, chociaż przestałam na bardzo długi czas, dlatego, bo było tyle toksycznych osób i też trolle, które po prostu wchodziły do gry i się odłączały. I to jest strasznie takie zniechęcające.
Dokładnie, toksyczne osoby, a powiedz mi, ty też bywasz czasami toksyczna, potrafisz im tam nawrzucać na czacie?
Nie, nie, bo to jest bez sensu. To jest bez sensu. Jak jest taka sytuacja, to trzeba po prostu robić carry, ratować drużynę, no.
Gracie w gry?
Tak, ja gram w gry od 97 roku i do dzisiaj jestem fanem gamingu. Mam wymienić?
Oczywiście, jakie to są gry?
Kiedy bardzo ciężko, czasami to wiesz, trwa do drugiej nocy, <laughs> później muszę wstawać na 9:00. Obecnie zawiesiłem na 2 miesiące, na 3 podczas udziału w projekcie nie będę grał. Mass Effect, Wiedźmin, wszystkie serie Elder Scrolls, Fallout, single player.
Super, czyli że lubisz RPG, a powiedz mi, jeżeli chodzi o Wiedźmina, to jaki dodatek jest twoim ulubionym?
Grałem tylko w oryginalne, więc jeszcze nie miałem okazji zagrać dodatek.
Okej. Serdecznie polecam Krew i Wino, koniecznie, koniecznie.
No dobrze, dobrze, <laughs> dobrze, dobrze, zagram. I czekam oczywiście na Cyberpunk.
Keanu Reeves, te sprawy, wiadomo.
Tak. Oczywiście polska firma to robi, więc bardzo ich wspieram. Więc super, super sztuka, że Polacy wyrobili się na takim poziomie i zostali takim ikoną wytworzenia gier komputerowych, więc jest to niesamowite.
FIFA.
Która?
No ostatnia, no czekam z utęsknieniem na 20, ale to jeszcze z 3 tygodnie.
Okej, powiedz z ciekawości, na jakiej platformie grywasz?
Grałem na PS-ie, na PlayStation.
Czy uważasz, że gry mogą mieć pozytywny wpływ na rozwój dziecka?
Jak najbardziej. Ja na przykład grając chociażby w Battlefielda 1, zainteresowałem się pierwszą wojną światową. Tak się w to wkręciłem, że przeczytałem kilka książek, bo po prostu wcześniej ten temat wydawał mi się zupełnie nieinteresujący, a w momencie, kiedy pograłem, zobaczyłem, jakie były bronie, jak dziwnie byli ubrani żołnierze, jak epickie były bitwy pierwszej wojny światowej, postanowiłem zgłębić tę wiedzę i myślę, że gdyby nie ta gra, w życiu bym się za to nie zabrał.
Ja jestem totalnie wkręcony w grę. Nawet istnieje grupa w ogóle Poland w tej grze, Toon Blast się nazywa. To jest gra dla emerytek. Polega na tym, naprawdę, to jest takie, wiesz, że masz takie bąbelki różne, one się układają, coś tam zbija się, wiesz, o co chodzi?
Tak, tak.
No to jest to. Jest nawet grupa Team w ogóle Poland i jakby walczymy zawsze co tydzień o pierwsze miejsce i wtedy się dostaje 1000 żetonów.
Tak.
Jest super, naprawdę jest...
Jesteśmy bardzo dumni z tej grupy.
Tak.
Aha, czyli ty też, to jest też twoja gra?
Nie, ja tego nie ogarniam w ogóle. Ja nie gram za bardzo w gry, ale zawsze w moim sercu na zawsze są Heroesy trójka.
O, na pewno nie tylko w twoim, myślę, że wielu naszych widzów kocha Heroesy trójkę. <laughs> Czy uważacie, że gry komputerowe mogą mieć pozytywny wpływ na rozwój dziecka?
Totalnie tak. Nie mam za dużo styczności z dziećmi, poza najmłodszymi naszymi fanami, ale myślę, że tak. Myślę, że gry to nie muszą być tylko rozwalanki, strzelanie do siebie. Może to być gra rozwijająca wyobraźnię, ćwicząca jakieś tam pozytywne wzorce, czy to rozwijająca empatię, gdzie tam symulujesz jakąś pomoc komuś, czy rozwiązywanie zagadek, które też gdzieś tam pobudzają twoją wyobraźnię, ale też wpływają na intelekt, więc myślę, że totalnie tak.
Albo możesz zabijać demony, na przykład jak w Diablo. Nie? To też jest warte demony.
Tak, a warto zabijać demony.
Możesz.
Zbliża się koniec świata, także warto posiąść te umiejętności.
Nawet wiesz. Nie wiadomo, co będzie.
A jakie to są te złe gry?
Mario.
A potem wjechało oczywiście PlayStation na Playaku. No to później mamy zadania do rozwiązania.
Ten odcinek niestety dobiegł do końca, ale zapraszamy na kolejną część naszego materiału z tego eventu.
No, a z wami mam nadzieję, że się zobaczymy w następnym odcinku.
No.